Pani Rose, co pani tu robi na dworze?
Czekam, aż przyjdzie moja córka.
Znowu? Przecież czeka pani już od trzech lat, a ona nie przyszła.
To nie jej wina, pewnie jest bardzo zajęta.
To poczekajmy na nią w środku, dobrze?
Ona znowu czekała na swoją córkę?
Tak.
Biedna pani Rose, jej córka zmarła trzy lata temu. Szok sprawił, że straciła wszystkie wspomnienia.
Czy jest jakiś sposób, żebym mogła jej pomóc? Pani Rose, ona trzyma zdjęcie? Więc to jej córka i jest taka podobna do mnie. Czy wszystko w porządku, pani Rose?
Myślę, że nie zostało mi już dużo czasu. Chciałabym tylko zobaczyć moją córkę jeszcze jeden raz.
Proszę być silna, pani Rose. Spróbuję znaleźć pani córkę. Mamo?
Moja córko, wiedziałam, że przyjdziesz, moje kochanie.
Przepraszam, byłam bardzo zajęta.
W porządku, jestem taka szczęśliwa, że mogłam zobaczyć moją córkę jeszcze jeden raz. Dziękuję, pani doktor.
Biedactwo, czy zrobiłam dobrze?
Czekaj, nie masz Robuxów? Kliknij w link w moim bio.